Ukraińscy żołnierze całkowicie opuścili miasto Sołedar. Rzecznik Wschodniego Zgrupowania Sił Zbrojnych Ukrainy Serhij Czerewaty przekazał, aby ocalić życie żołnierzy, siły obronne wycofały się z Sołedaru i okopały się na wcześniej przygotowanych liniach obrony. Dodał, że obrońcy Sołedaru utrzymywali pozycję pomimo wielokrotnej przewagi wroga. Zadali Rosjanom ogromne straty osobowe, które można porównać ze stratami agresora w dwóch wojnach czeczeńskich. Stany Zjednoczone podjęły decyzję w sprawie przekazania czołgów Abrams Ukrainie. USA przekażą 31 maszyn wartych 400 milionów dolarów. Rzecznik rządu RFN poinformował, że w pierwszej fazie Niemcy chcą wesprzeć Ukrainę 14 czołgami Leopard. Dodał, że celem Niemiec jest szybkie skompletowanie i przekazanie dwóch batalionów z czołgami Leopard 2, co dałoby prawie 90 maszyn tego typu. Ukraina jeszcze kilka dni temu liczyła, że otrzyma łącznie 100 czołgów Leopard 2 z 12 krajów. Dziś widzimy, że ta liczba może być wyższa. Należy dodać, że Wielka Brytania przekaże Ukrainie swoje czołgi Challenger 2, a Francja czołgi lekkie AMX-10RC. Jeśli zainteresował Cię ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.